Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, firma Luk Fook, firm, jedna z największych firm jubilerskich na świecie. Mówiłem już o jej poczynieniach wielokrotnie i o jej wynikach. Planuje rozszerzać swoją działalność, szczególnie w Chinach kontynentalnych, pomimo spadków. W tym kwartale, czyli w poprzednim kwartale, w drugim kwartale tego roku, czyli pierwszym kwartale roku księgowego dwa tysiące dwudziestego piątego, sprzedaż spadła ogółem o siedemnaście procent. Zasadniczo katastrofa, ale Luk Fook jest pełen nadziei, czy zarządzający Luk Fook są pełni nadziei, dlatego że rok wcześniej ta strata wynosiła pięćdziesiąt dwa procent. W związku z tym tracą coraz mniej, może, może uda się zacząć rozwijać. Póki co wartość sprzedaży na platformach e-commerce wzrosła o trzynaście procent. Sprzedaż w Hongkongu wzrosła o dziewięć procent i w Makao o czternaście procent. Więc rzeczywiście widać jakieś, jakieś zmiany, no przy czym to są zmiany takie, które i tak prowadzą do, do strat. No to, że ktoś ma mniejsze, dwukrotnie mniejsze straty niż rok wcześniej, no to nie znaczy, że dzieje mu się dobrze. To nadal jest katastrofa. Niemniej jednak sprzedaż wyrobów ze złota pozostała na niezmienionym poziomie po spadku o trzydzieści trzy procent w pierwszym kwartale tego roku. Więc najwyraźniej konsumenci zdążyli już się oswoić zbyt wys-, ze zbyt wysoką, jak mniemano, ceną złota i zaczęli to złoto z powrotem kupować. Generalnie zamknięto, Luk Fook zamknął sto dwadzieścia pięć sklepów nierentownych, czyli ich ilość sklepów, które w ogóle posiadają, spadła do trzech tysięcy stu sześćdziesięciu dwóch. To jest naprawdę wielka firma, firma jubilerska. Zobaczymy, co będzie się działo dalej, bo taka restrukturyzacja branży trwa cały czas i cały czas was, was informuję o niej. Miejmy nadzieję, że rynek chiński się odbuduje, bo właściwie to jest klucz dla, dla całej branży. Jeżeli tamten rynek zacznie wróci do wzrostów i zacznie kupować, no to jest szansa, że branża towarów luksusowych, czyli jednocześnie branża biżuterii, się odbuduje. Jeżeli okaże się, że na tamtym rynku dalej będą trudności, to właściwie nie ma alternatywy. Jakiejkolwiek próby przeniesienia popytu w inne miejsca na świecie nie dają żadnego skutku. Najwyraźniej Indie są zainteresowane zakupem zupełnie innego rodzaju biżuterii niż to, co mają do zaoferowania sprzedawcy z zachodu, czy nawet ze wschodu, i oni po prostu muszą pracować w obrębie takiej estetyki, jaką tamten rynek przyjmuje. Bliski Wschód najwyraźniej jest albo za biedny, albo zbyt mało ludny, żeby można było tam sprzedawać duże ilości biżuterii produkowanej na zachodzie. No a Stany Zjednoczone borykają się z trudnościami. Teraz doszły kolejne trudności, trudności związane z tym, że wprowadzono dodatkowe karne taryfy na Indię za to, że kupuje ropę w Rosji. I w związku z tym branża w tym momencie się obawia, dlatego że biżuteria produkowana, czy w ogóle diamenty produkowane w Indiach będą musiały być sprzedawane z, z, znaczy z, o powyższej cenie o pięćdziesiąt parę procent. W związku z tym, w związku z tym zasadniczo staną się całkowicie niesprzedawalne, szczególnie na rynku, który boryka się z, z ciągłym spadkiem cen i z bankructwami firm, o których Was co chwilę informuję. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.